A tutaj jaka czysta woda. Po prostu super czysta woda. Powiem wam, że trasa jest naprawdę okej. Nie jest wymagająca, jest oznaczona też jako łatwa. Także... O, robak mi wleciał za okulary, umieram! Później się odezwę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dzień dobry, zaczynamy vloga. I tak widzicie, będę miała dzisiaj przepiękną czapeczkę, bo tak grzeje po prostu od rana. Pomimo że jest 14 stopni, to słońce naprawdę tutaj w górach bardzo mocno daje. A my jesteśmy właśnie w drodze na stację Blauherz, skąd ruszamy dzisiaj przepiękną trasą pięciu jezior z widokiem na Matterhorn. Jezus Maria, nienawidzę kolejek nadal. Tam go teraz widzicie za mną. Jest Mati, pięknie też nam pokazuje. No i co? Zaczynamy tego vloga.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for.
No i mamy pierwsze jezioro. Zaraz podejdziemy bliżej. Zobaczcie, ile tutaj jest ludzi. Ciekawe, czy całą trasę będziemy mieli taki tłum. Zaraz zobaczymy. Jezioro numer 1, Stellisee, 2537 metrów nad poziomem morza. Jesteśmy właśnie tutaj. Trochę tłoczno, ale i tak bardzo przyjemnie. Zobaczcie, ile małych rybek tu jest. Po prostu jedna na drugiej. Ale urocze. Bardzo dużo. Dobra, słuchajcie, przejdziemy to jezioro dookoła, obejdziemy je, no i ruszymy na kolejne. Teraz płynie taka duża ryba, o tu. Zobaczcie, jaka duża. I one skaczą, ale fajnie to wygląda. Nie chcę podchodzić bliżej, bo tu jest mokro. Jak widzicie, mam rozwalonego buta. Już kiedyś wam pokazywałam, że się rozpadł, ale uznałam, że wymęczę je po prostu do końca, dopóki całkiem się nie rozpadną i tyle. <laughs> Także niech nikogo nie zgorszy, że chodzę w rozwalonych butach. Paweł tutaj idzie obok mnie i powiedział, żebym wam powiedziała, że wcale nie jestem skąpa, tylko ekologiczna. <laughs> Także tak, chodzę w zepsutych butach, żeby, wiecie, less waste i w ogóle. No. <laughs>
Wasting this time that I borrowed, running Too fast for the sun. And my eyes, they still burn for tomorrow. Ooh.
Jezioro numer 2. Jeżeli ktoś z Was potrafi tą nazwę przeczytać, to niech mi da znać, jak to się robi. To jezioro nie jest duże, ale nie będziemy go obchodzić, bo tu jest takie błoto naokoło wszędzie, więc wiecie, darujemy sobie. Ale jest całkiem urocze i zobaczcie, jaka czyściutka woda. I jeszcze taka mała informacja dla Was. Chcę tak się do słońca ustawiać, ale wtedy muszę nagrywać od góry. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą trasę, to za nami już prawie 4 km i to jest dopiero drugie jezioro. Kilometrów ma być łącznie chyba 9 około. Zobaczymy, ile nam wyjdzie. To jest dopiero drugie jezioro i ta trasa od pierwszego do drugiego jeziora jest na maksa stromo w dół, więc moje kolana już płaczą dosłownie. Ale mam taśmy kinezjologiczne, więc spoko, powinny dać radę. Natomiast weźcie na to poprawkę, że no może być stromo, więc wiecie, wygodne buty i spoczko, dacie radę. O, tu też jest dużo ryb. Fajnie tutaj. Zobaczcie, jak ładnie. Czad. Naprawdę, uwielbiam takie miejsca, strumyki. Bardzo fajny klimat. W ogóle sorry, że dyszę jak parowóz przez całą tą trasę, ale z jakiegoś powodu na tej wysokości, czy idę w górę, czy w dół, mam strasznie spłycony oddech. Więc <laughs> będę tak dyszała przez całego vloga. No. Także nie wiem, no nie wiem, czemu tak się dzieje. Może to przez wysokość, może to przez to, że mam troszeczkę zatoki przeziębione, w sensie przeziębione. No ja mam w ogóle zrąbane zatoki, nie? Więc no. Ale tak momentami to tak mocno dość dyszę i trochę wstyd. To nie jest kwestia kondycji, bo powiem wam, że jak już tam gdzieś śmigam czasami po górkach niżej, to już nie mam aż takiej zadyszki jak kiedyś, czyli coś tam się poprawia. Uff, no ale jednak, sami widzicie, słyszycie, jak idę tutaj. Dalej trasa prowadzi tam. Musimy przejść tutaj przez strumyk, iść kawałek tak strumykiem. Pan przed chwilą prawie mnie wjechał rowerem i sobie kompletnie nic z tego nie zrobił. Także kulturka pełną parą. O, dosłownie po strumieniu. Okej. Czekajcie, oddalę wam trochę, żebyście widzieli, jak idę po strumieniu. No fajnie, przy okazji trochę orzeźwienia, ale tej wody potem ze strumienia bym nie piła. <laughs> I hops. Już prawie kończymy strumień i idziemy dalej. I jezioro numer 3, Grünsee. I ono faktycznie jest zielone, może teraz tego nie widzicie, ale z góry jak <laughs> widzieliśmy, to tak było. 2300 metrów, czyli... Sorry znowu, że zipię. <laughs> Czyli 200 metrów zeszliśmy. Tutaj widzicie, jest best photo point gdzieś tam, żeby Matterhorna złapać. Można sobie pływać i całkiem sporo osób z tego korzysta. Z tej perspektywy widać, że to jezioro naprawdę jest zielone.
Po drodze na trasie jest taka mała restauracja z widokiem. Postanowiliśmy wejść, usiąść, napić się czegoś, może zjeść coś małego, bo jesteśmy trochę zmęczeni tutaj. <laughs> Także mam nadzieję, że będą miejsca. Tak się nazywa to miejsce i jest całkiem tłoczno, więc czekamy na wolny stolik. A zobaczcie, na dole jest taki fajny bar i są leżaczki. Także można sobie po prostu posiedzieć tam. Fajne. Widzę, że mają tutaj coś, co się nazywa Limoncello Spritz i to pewnie coś takiego jak Aperol Spritz za 12,50. Wiecie co, chyba spróbuję. A co? Jestem na krótkich wakacjach. <laughs> Za mną Mati. Więc możemy spróbować. Tak wygląda Limoncello Spritz i powiem wam, że jest naprawdę dobre. Takie bardzo orzeźwiające, świeże, lekkie. Taki szybki drineczek, wiecie, na przetrwanie. Za chwilę coś zjemy. Zamówiliśmy sobie spaghetti i gnocchi. I potem ruszamy dalej. Tak się prezentuje moje spaghetti z pesto bazyliowym. A tutaj jest taka fajowa maszynka do parmezanu. Tutaj, nie wiem, czy będziecie widzieć w środku parmezan. I sobie... Którą to się stronę robi, tak?
Schau ich da einen am Baum.
Śmieszne. Czy to nie? W tą stronę dobrze. Nie wiem, w którą sobie to trzymać. Nie mam takich urządzeń w domu. A, to trzeba przycisnąć. Dobra, już umiem. Czekajcie, trzeba tak ścisnąć mocniej. Wtedy się ten serek... <laughs>
Ja, gern. Und auch noch eine Gabel.
Fan. Smacznego. A Paweł ma gnocchi. Możesz pokazać swoje gnocchi, jak chcesz. Ładne gnocchi.
Sie probieren gerade.
No to będzie teraz polecanko. Słuchajcie, nie wiem, czy mam taka głodna po tym spacerze, a chyba jeszcze nie. <laughs> Bardziej Paweł mi namówił, żeby tutaj zjeść. Czy co? Ale jedzenie było przepyszne, naprawdę. I w końcu coś było lekko pikantne w Szwajcarii. I nie było podpisane jako pikantne, bo właściciele nie są Szwajcarami, pewnie dlatego. <laughs> Dodatkowo pani kelnerka mówiła po polsku. Bardzo fajnie. Naprawdę ciekawe, ciekawe miejsce. I poznaliśmy tam dwóch panów, ojca z synem, którzy mieszkają w Genewie, Włosi. Tylko ten... O, mucha na aparacie. <laughs> Tylko ten młodszy pan się tutaj urodził, bo ewidentnie mówił już po francusku bardziej. I oni nam polecili tutaj w Zermatt restaurację włoską. Pan mówił, że jest pizza, jest pasta i że jest totalnie true, że jest rewelacyjne, prawdziwe włoskie jedzenie, więc będę próbowała ją dzisiaj zarezerwować.
Żebyście nie zapomnieli, że my cały czas jesteśmy na trasie pięciu jezior. To kolejne jezioro o takiej nazwie. I jezioro ma piękny kolor i ma tamę i zaraz sobie tam zejdziemy, żeby jeszcze zrobić foteczkę Matterhorna. O, proszę bardzo. Tak się nazywa jezioro. Mosize? Mosdzize? Mosize? Nie mam pojęcia, przepraszam. Ja jestem ekspertem od podróży w Szwajcarii, nie od nazwy. <laughs> Według internetów to jezioro jest na wysokości 2140 metrów. I według tego, co mamy na trasie, też tak jest napisane. Nie rozumiem, dlaczego to jest napisane 2400, bo to ewidentnie nie jest 2400, proszę. A my prawie cały czas teraz szliśmy w dół, więc ewidentnie tutaj jakieś kłamczuszki tą tablicę umieszczały. Dobra, chyba wiemy. Tu jest 2410, a wszędzie indziej jest 2140, po prostu odwrócili te dwie cyfry. Tutaj jest tabliczka, proszę bardzo, Leise 2232. No i teraz szliśmy pod górę, więc widzicie, że tamto jezioro nie mogło być na 2400. <laughs> Zimą tutaj jest szkółka narciarska mniej więcej w tym miejscu. Też taka ciekawostka. No a teraz jak widzicie, kąpanko, dobra zabawa. Także jest fajnie. Pizzeria, którą polecili nam panowie, jest w zasadzie przy samym dworcu tutaj w Zermatt, także dosłownie minutkę do dworca musimy przejść i no sprawdzimy, czy jest tak dobrze i włosko, jak pan obiecywał. Wybrali tutaj taki ciekawy sposób ochrony przed wirusem. Proszę, mamy pleksy z dwóch stron. W sumie to powiem wam, że teraz w wielu miejscach w Szwajcarii wybrali właśnie takie rozwiązanie i takie pleksy sobie jest pomiędzy stolikami. No jest to jakaś opcja, wtedy można, wiecie, więcej osób usadzić. Jeszcze wam pokażę żyrandole, bo mi się bardzo podobają. Zobaczcie, są zrobione z sztućców, z durszlaka. Śmieszne. My już jesteśmy pod hotelem, także będę się z wami żegnać, bo już nie mam na nic kompletnie siły. Także tak, widzimy się w niedzielę w następnym filmie. Cześć! A i jeszcze na szybko pizza była rewelacyjna, także bardzo, bardzo, bardzo polecamy to miejsce.